Czytanie z księgi proroka Izajasza. Słuchajcie słowa Pańskiego, wodzowie sodomscy. Daj posłuch prawa naszego Boga, ludu Gomory. Obmyjcie się i oczyście, usuńcie zło uczynków waszych sprzed moich oczu. Przestańcie czynić zło, zaprawiajcie się w dobru, troszcie się o sprawiedliwość, wspomagajcie uciśnionego, oddajcie słuszność sierocie, w obronie wdowy wstawajcie. Chodźcie i spór ze mną wiedźcie, mówi Pan. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Choćby były czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Jeżeli będziecie ulegli i posłuszni, dóbr ziemskich będziecie zażywać. Ale jeśli się zatniecie w oporze, miecz was wytępi, albowiem usta Pańskie to wyrzekły. Oto słowo Boże.
Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Mówiliśmy wczoraj o tym przedziwnym sposobie, w jaki Pan Bóg buduje swój Kościół, a więc poprzez burzę. Także zastanawialiśmy się, jak fascynująco szybko mocą Ducha Świętego chrześcijanie rozprzestrzeniają się po całym świecie. Także mniej więcej trzydzieści lat po zmartwychwstaniu Pana Jezusa Neron już może oskarżyć chrześcijan o podpalenie Rzymu. I mówiliśmy też, że dzisiaj i my jesteśmy częścią tej wspólnoty. I pytaliśmy, czy nasze serca dzisiaj są gotowe podpalić Rzym, czy są gotowe podpalić cokolwiek. Albo jeszcze bardziej, czy nasze serca same płoną, czy jest w nich ogień wiary. I dzisiaj chcemy spojrzeć na wybór Macieja. To jest ten moment, kiedy Judasz popełnia samobójstwo i potrzeba znaleźć jednego z uczniów Pana Jezusa, który chodził z nim od początku, na miejsce Judasza. Ale zanim do tego dojdziemy, to spójrzmy sobie na sam początek dziejów apostolskich, kiedy dowiadujemy się, że Pan Jezus po swojej męce i po zmartwychwstaniu dawał uczniom wiele dowodów, że żyje i przez czterdzieści dni ukazywał się im, opowiadając o Królestwie Bożym. I nakazał im oczekiwać obietnicy Ojca. Chodzi oczywiście o Ducha Świętego. Mają nie odchodzić z Jerozolimy, ale czekać na Ducha Świętego, na obietnicę. Jeśli jest obietnica, to musiała być dana wcześniej, zanim się wypełni. Wcześniej kiedy? No, jeśli to jest wciąż jeszcze początek Nowego Testamentu mniej więcej, to znaczy, że obietnica Ducha Świętego musiała zostać dana w Starym Testamencie. I to może nam podsyłać taką myśl, że czasami możemy spoglądać na Stary Testament troszkę tak po macoszemu, że no, jest trochę nudny, że tak naprawdę to Nowy Testament jest ważny. Ale to jest jedna historia i Stary Testament, mówiąc bardzo ogólnie, jest czasem obietnic. Kiedy Pan Bóg daje obietnicę, Nowy Testament jest wypełnieniem. Jezus jest wypełnieniem wszystkich obietnic Ojca. Święty Paweł powie, że Jezus jest tak Ojca na wszystkie obietnice, więc to z kolei może nas prowadzić do takiego spojrzenia na naszą historię, kiedy byśmy spojrzeli wstecz na nasze życie i być może jest tam dużo trudnych momentów, może są sytuacje, o których wolelibyśmy zapomnieć, być może czyjś grzech, który nas zranił, albo mój grzech, który wciąż jakoś wraca do mnie w pamięci, wciąż mnie prześladuje.
I wydaje mi się, że może trochę mnie dziś ograniczać, że moja przeszłość, jakieś błędy moje czy czyjeś, mogą wpływać na to, jak, jaki jestem dziś. I o ile może to być prawda, to musimy pamiętać, że nasza historia, obojętnie co byśmy o niej nie myśleli, ona jest miejscem, w którym Bóg dał obietnicę. A więc twoja historia jest święta. Historia twojego życia jest obecnością Pana Boga. Oczywiście bardzo trudno jest w wydarzeniach, w których cierpieliśmy, nie tylko dostrzec obecność Pana Boga, ale w ogóle w nią uwierzyć. Ale Słowo mówi nam, że nasza historia, nasza przeszłość jest glebą, jest miejscem, w którym Pan Bóg zasiewa obietnice. I wiele z nich już się wypełniło. Wiele cudownych rzeczy w naszym życiu już się dokonało. Najczęściej albo ich nie zauważamy, albo po prostu o nich nie pamiętamy, bo nie rozważamy. Gdyby wrócić jeszcze do wczorajszego rozważania, to łatwiej nam jest niestety kontemplować burzę albo rozważać jakieś problemy czy, czy złe doświadczenia. No, nosimy je w sercu i wciąż je mielimy, wciąż przypominamy sobie. Natomiast miejsca na rozważanie tego, co zrobił dla nas Bóg, jest w sercu mało. I to może być jeden z powodów, dla których nie odkrywamy piękna Bożych obietnic, które mamy, które zostały nam dane. I jest niesamowite to, że jest cała góra jeszcze, cała wuchta obietnic, które się spełnią. I ty będziesz tego świadkiem. Zobaczysz działanie Pana Boga w twoim życiu. To jest tylko kwestia czasu, ale musimy mieć otwarte oczy wiary, żeby nie przegapić, żeby nie przejść obok. To nie jest coś automatycznego. Wymaga to naszego zaangażowania serca, zaangażowania wiary. Więc kiedy Jezus mówi o obietnicy Ojca, że zstąpi Duch Święty, to dla nas jest to coś oczywistego, bo myślę, że większość z was była już u bierzmowania, więc otrzymaliśmy po prostu Ducha Świętego i cześć. I to no co z tego? No mam Ducha Świętego, no i dobra. Tyle, że jeśli spojrzymy na sam początek historii zbawienia, na Adama i Ewę, których Pan Bóg formuje z prochu ziemi, tworzy, kształtuje człowieka i dopiero za chwilę czytamy w Księdze Rodzaju, że Bóg tchnął ducha. I dopiero wtedy człowiek stał się istotą żyjącą. Dopiero wtedy w człowieku jest życie. Co to znaczy? Że dopiero wtedy może odczuć, że jest kochany. Dopiero wtedy jest gotowy przyjąć miłość Pana Boga i cieszyć się nią. Teraz, kiedy przychodzi grzech, kiedy Adam mówi, nie, to ja zrobię po swojemu. Ja wiem, że Pan Bóg powiedział tak czy siak, ale ja uważam, że moje jest lepsze. Ta moja wersja przyniesie mi więcej korzyści. Więc kiedy to robi, Za chwilę słyszy komentarz Pana Boga, który mówi: prochem jesteś i w proch się obrócisz. Może jesteśmy już do tego przyzwyczajeni i nie brzmi to w naszych uszach tragicznie, ale jest to tragedia. To, co mówi Pan Bóg, to jest koszmar. Dlaczego? Ponieważ Bóg określa, kim jest Adam. Jesteś prochem. No chwilunia, a co z duchem? Przecież Adam został utworzony z prochu i Pan Bóg tchnął ducha. A teraz Pan Bóg mówi, jesteś prochem, kropka. Co to znaczy? Że przez grzech Adam wyrzekł się ducha. I przez każdy mój grzech, który ja popełniam, wyrzekam się Ducha Świętego, wyrzekam się Jego mocy, mówiąc, a ja zrobię po swojemu i co? Kto mi zabroni? Moim zdaniem tak będzie lepiej. Więc za każdym razem, kiedy jesteśmy nieposłuszni Ojcu, kiedy popełniamy grzechy, wyrzekamy się mocy Ducha. I możemy sobie przypominać, że faktycznie jesteśmy prochem. I to jest kompletna tragedia, bo nikt z nas nie ma mocy przywrócenia sobie prawdziwego życia, przywrócenia ducha. Ale na szczęście Bóg jest Ojcem, więc zaczyna działać na nowo, ale już w inny sposób. Wybiera sobie poszczególne osoby i możemy, czytając dalej Księgę Rodzaju, widzieć, że są, jest choćby Henoch, jest Noe, ale przede wszystkim jest Abraham, którego Bóg wybiera i w którego rodzinie działa w taki sposób, żeby odrodzić w nim prawdziwą wiarę i żeby inni, patrząc na Abrahama, mogli poznać Pana Boga. Potem pojawiają się prorocy, pojawiają się królowie, tacy jak król Dawid, którzy też otrzymują ducha, ale to są pojedyncze osoby. Otrzymują ducha po to, żeby móc wypełnić zadanie, które Pan Bóg przed nimi stawia. I wreszcie przychodzi Jezus. Już od samego początku, przede wszystkim u Łukasza, czytamy, że Duch Święty towarzyszy przyjściu Jezusa. Duch Święty osłoni cię, mówi Gabriel do Maryi, i poczniesz Jego mocą. Potem, kiedy Jezus przychodzi do Nazaretu i głosi słowo w synagodze, obwieszcza niesamowitą nowinę, cytując swoją drogą Izajasza, więc wypełniając stare proroctwo, Duch Pana, Duch Święty nade mną. Tak jakby mówił, Duch Święty przyszedł ze mną, ja go wam przynoszę. I potem po zmartwychwstaniu, kiedy spotyka się z uczniami, tchnął na nich i powiedział, weźmijcie Ducha Świętego. To jest jak nowe stworzenie, jakby na nowo w ten proch grzesznego człowieka Pan Bóg daje ducha.
I tu następuje coś, co jest absolutnie niesamowite. Bóg daje Ducha Świętego wszystkim wierzącym, wszystkim nam. Duch Święty zstępuje na apostołów i potem ci, wychodząc z wieczernika, wylewając się jakby ten potok łaski na świat, niosą Ducha wszędzie tam, gdzie dotrą. I tym sposobem my także otrzymaliśmy moc Ducha Świętego. To nie jest mała rzecz. To, to nie jest drobiazg. Duch Święty nie jest broszką, którą możemy sobie przypiąć, albo rodzajem fryzury, która, no nie wiem, czy mi pasuje, taką, jaką teraz mam. Może być tak? Może być, dobra. Więc to nie jest jakaś forma wyglądu czy zachowania. Duch Święty jest czymś, co sprawia, że jesteśmy istotami żyjącymi, a więc możemy doświadczyć miłości Ojca, możemy kochać Pana Boga, możemy przyjąć wiarę. Wszystko dzięki Duchowi Świętemu. On jest życiem duchowym w nas. To jest niewyobrażalna łaska, którą otrzymaliśmy. I w ten sposób rozumiemy, że Duch Święty czyni z nas wspólnotę, tak jak zstąpił na apostołów, jeszcze o tym będziemy mówili później, tak i zstępuje na nas i odnawia nas. I dochodzimy do tego momentu, kiedy uczniowie są w wieczerniku, ale są jedenastką. Jest ich jedenastu. Czyli dwunastu apostołów jest jedenastką. I coś z tym trzeba zrobić. Jest dla mnie zawsze niesamowite, że zanim przyjdzie Duch Święty, apostołów musi być znowu dwunastu, tak jak było na początku. Ta, ta rana nieobecności Judasza musi być uzdrowiona. W jaki sposób? Uczniowie wybierają Macieja. Kogo? Kto to jest Maciej? Jaki znowu Maciej? Ano Maciej, o którym nic kompletnie nie wiemy. To jest apostoł, który ani razu, poza tym momentem, kiedy jest wybrany, nie pojawia nam się w Piśmie Świętym. Już dalej Nowy Testament o nim milczy. No to błagam, nie mogli wybrać kogoś takiego, no nie wiem, bardziej znanego, taki, że się nadaje i w ogóle. Maciej jest pewnym przykładem, takim, takim znakiem kogoś, kto nie robi wielkich rzeczy, kto nie dokonuje wspaniałych dzieł, nie stoi gdzieś na publicznym miejscu i nie zbiera pochwał. On jest takim małym nikim, ale w dobrym znaczeniu, kimś, kto Działa bardzo mocno, ale w ukryciu. I myślę sobie o wspólnocie, o kościele, o parafii czy o wspólnotach parafialnych, że czasami jest tak, że one są trochę okazją do tego, żeby jakby się wybić. W takim znaczeniu, żeby zdobyć troszkę poklasku, trochę uznania. I boję się, że część rzeczy możemy robić w ten sposób właśnie, żeby się pokazać, żeby zdobyć czyjś szacunek, albo inaczej na to patrząc, jeśli ktoś robi coś lepiej niż ja, z mojego punktu widzenia, jeśli ktoś głosi lepiej kazania, jeśli coś komuś lepiej wychodzi w duszpasterstwie, to mnie to zaczyna wkurzać. No ale czemu on lepszy jest ode mnie? To jego będą bardziej lubili, prawda? Będą go bardziej słuchać. Kiedyś wam już chyba mówiłem, że wiele lat temu, to było z, po, dziesięć lat temu albo jedenaście chyba, kiedy już jeździłem do Wilna na, z rekolekcjami i też z innymi posługami, miałem rekolekcje adwentowe w naszym kościele franciszkańskim. On był wtedy jeszcze mocno zrujnowany wciąż, teraz jeszcze jest wciąż odnawiany. I, i było w nim tragicznie zimno, jeszcze nie było od wojny nie było żadnego ogrzewania, więc wilgoć, zimno, tam na wschodzie jest troszkę zimniej. No i miałem te swoje rekolekcje, prawda? Więc stoję, coś tam się produkuję i mówię, Pan Jezus, Pan Bóg, to Maryja. I tak było z dziesięć osób chyba, no z dwanaście może. No tak sobie myślę, no dobra, no dwanaście osób, nieźle, prawda? Mogły być dwie na przykład. I pod koniec jedna osoba tak jakby się zgłasza i wychodzi z kościoła. Mówię, no to dzięki Panie Jezus, super, prawda? I potem ta osoba przychodzi do mnie i mówi, już tam chyba na drugi dzień, mówi, niech się ojciec nie przejmuje, że ja wyszłam, to nie dlatego, że ojciec źle mówił, tylko że w kościele obok był ojciec Szóstak, on miał rekolekcję. Ja chciałem go mocno posłuchać. I, i kościół był nabity, ja już nie mogłem wejść do tego kościoła. Ja mówię, a, to fajnie, to dobrze. Więc może być tak, że gdzieś rodzi się w nas jakaś, jakaś zazdrość po prostu, że chcemy we wspólnocie być gdzieś trochę na wierzchu, chcemy być docenieni po prostu, tak po ludzku, chcemy być zauważeni. A i oklaski, no, też by się przydały. Więc Maciej pokazuje nam coś zupełnie innego. Przypomina nam, że on został wybrany po wszystkim. Kiedy Jezus wybiera dwunastu apostołów, być może Maciej stał z boku i mówił, ci to mają szczęście, a oni się nadają, a ja to jestem Maciej, ja jestem nikt, ja nic nie zrobiłem, nic nie potrafię specjalnego. I teraz mija trochę czasu i przychodzi ten moment, kiedy on zostaje wybrany na jednego z uczniów. I potem, kiedy czytamy Apokalipsę, ostatnią księgę Nowego Testamentu, i Jan opisuje Jerozolimę, ale już nowe miasto po, po, po skończeniu świata. I wyraźnie jest powiedziane, że miasto ma dwanaście warstw fundamentów, a na każdym fundamencie jest imię jednego z apostołów Baranka. I nie ma tam Judasza.
Tam jest Maciej. Oczywiście to imię się nie pojawia, bo tak jak mówiłem, no nie występuje już w Nowym Testamencie, ale w domyśle to o niego tam chodzi, więc nie trzeba być kimś nadzwyczajnym, kimś wspaniałym. Być może siedzisz w tej ławce od czterdziestu lat, modlisz się po cichutku i twoje życie jest zwyczajne, szare. Ale może jesteś Maciejem, który swoją modlitwą, swoją wiernością, tym swoim przychodzeniem w ciszy dokonujesz wielkich rzeczy i twoje imię jest już zapisane w niebie. Więc Maciej przypomina nam, że niesamowicie ważna jest wierność, cierpliwość, nie jakieś fajerwerki, ale to, żeby rzeczywiście być cierpliwie przy Panu Jezusie i pozwolić Jemu kierować. Więc nasze miejsce w Kościele nie jest do zdobycia, ale jest do odkrycia. My mamy w mocy Ducha Świętego odkrywać, co mamy robić, do czego Pan nas zaprasza. Ale pamiętajmy, że pierwszym naszym zadaniem jest relacja z Nim. I On, nasz Pan, jest punktem odniesienia. Nie ktoś inny, kto robi coś lepiej, albo najlepiej jakby robił gorzej, prawda? To <clears throat> ja bym się lepiej czuł, jakby wszyscy inni robili gorzej. Prawda? To by mnie troszkę wywindowało. Ale nie ty jesteś dla mnie punktem odniesienia, ani nie ja jestem dla ciebie, tylko Pan Jezus. Z Nim się porównujemy, Jego pytamy, czy tak, czy nie tak, Panie. Więc to jest dla nas y, przypomnienie, żeby ze spokojem iść dalej. I troszkę tak jak dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi, że są we wspólnocie ci, którzy wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. To jest niebezpieczeństwo grożące każdemu z nas. Więc odkrywamy, że faktycznie Duch Święty sam wybiera Macieja, tak samo jak wybrał ciebie. Jesteś osobą wybraną, nie jesteś tu przypadkowo. Masz swoje miejsce zagwarantowane. To, że jesteśmy w Kościele, że jesteśmy we wspólnocie, nie jest czyjąś łaską. To nie jest łaski papieża, biskupa czy, czy proboszcza. Jesteście w parafii. Ale z drugiej strony twoja obecność też nikomu nie robi łaski. Więc jest łaską to, że tu jesteśmy, ale jesteśmy tu ze względu na Pana Jezusa. Ze względu na to, że On w mocy Ducha Świętego nas wybiera i posyła. I to jest coś, za co dobrze jest dziękować i co wciąż musimy odkrywać, że to jest Twój dom. Jesteś tu na swoim miejscu. To jest miejsce, które gwarantuje Ci błogosławieństwo i łaskę. Ale jest też <clears throat> pewna tajemnica ciemna, nazwijmy to, mianowicie postać Judasza, która nam się tu pojawia. To jest ta rana. I możemy sobie, patrząc na Kościół dzisiaj, pomyśleć, no troszkę za dużo jest tych skandali, prawda? Troszkę za dużo jest grzechów w Kościele, tych problemów. Pomijam fakt, że wiele z tego, co mówi nam telewizja czy ogólnie media, to nie do końca jest prawda. Wiem o tym, bo sam swojego czasu byłem o pewne rzeczy publicznie posądzony, a jakbym się mocno starał, to bym tych rzeczy nie potrafił zrobić, więc po prostu część to jest zwykłe kłamstwo, ale nie czarujmy się, Kościół nie jest złożony z aniołów, tylko z ludzi, którzy popełniają konkretne grzechy. Im kto jest bardziej na świeczniku, tym grzech jest mocniejszy, tym bardziej widoczny i tych grzechów jest dużo. Więc dobrze, zanim być może zaczniemy wytykać kogoś palcem, albo zanim się zaczniemy zniechęcać, czy damy się przestraszyć, że dziś Kościół się rozsypuje z powodu grzechów tych, którzy po ludzku go tworzą, to pomyślcie o Judaszu. Wyobraźmy sobie, że dwunastu apostołów to jest taki mały kościół. Przynajmniej jeden z nich, Judasz, jest kimś, kto dopuszcza do skandalu i pod okiem Jezusa. I Jezus sam go wybrał. To jest niesamowite. Jak to, Panie Jezu, czemu wybrałeś Judasza? Dlaczego pozwoliłeś, żeby w gronie Twoich uczniów był ktoś, kto na moje się w ogóle nie nadaje? A jednak Jezus go wybrał, a jednak Jezus go prowadził, dał mu moc wyrzucania złych duchów, uzdrawiania, głoszenia słowa. I Judasz na pewno dokonywał cudów. Coś później poszło nie tak. Postanowił działać po swojemu, ale jednak łaskę otrzymał. Więc jest jakąś tajemnicą zła to, że we wspólnocie Kościoła pojawiają się poważne grzechy, poważne rozłamy. Ale spokojnie, Panem jest Jezus. On wszystkim kieruje. On decyduje i wiemy, że bramy piekielne wspólnoty Kościoła nie przemogą. Jest to raczej dla nas wezwanie, byśmy z jednej strony nie osądzali. Oczywiście grzech nazywamy grzechem, nie ma wątpliwości, nie przymykamy oczu, nie mówimy, dobra, co za różnica, ale nie do nas należy osądzanie, ale z drugiej strony czyjś grzech jest dla mnie zachętą do mojego nawrócenia, do spojrzenia na mnie, czy, czy ja nie robię podobnych rzeczy. To nawet nie chodzi dosłownie, czy ja tego nie robię, tylko jak czyste jest moje serce. Czy gdyby ktoś prześwietlił dziś moje serce i pokazał wszystko, co w nim jest, to jak ludzie by zareagowali? Co by powiedzieli? Być może dokładnie to samo, co mówią na temat skandali, które są w mediach. Bądźmy więc ostrożni. I jest też niesamowite, co mówi Jezus dzisiaj do swoich uczniów i do tłumów na temat faryzeuszów i uczonych w piśmie, tych, którzy za chwilę Jezusa zamordują, tych, którzy Go odrzucili. Więc mówi, czyńcie i zachowujcie wszystko, co wam polecą, ale uczynków ich nie naśladujcie. Czy to nie jest dziwne? Jezus mówi, słuchajcie i czyńcie i zachowujcie wszystko, co polecą wam ci, którzy mnie za chwilę zamordują. No jak to? To myśleliśmy, że trzeba ich nienawidzić, albo przynajmniej od nich uciekać, albo gardzić nimi. Jezus mówi, nie. Oni mają łaskę głoszenia słowa, ale nie naśladujcie ich uczynków. Więc możemy być spokojni, nawet jeśli w Kościele pojawiają się różne zamieszania, a to, co być może dzisiaj ktoś powie, dzieją się rzeczy trudne, to jest pryszcz w porównaniu z tym, co było kiedyś. W średniowieczu były naprawdę poważne, poważniejsze problemy i Kościół do dzisiaj trwa. Nie chcę przez to powiedzieć, że to obojętne, że były grzechy, ale, ale nie dajmy się zniechęcić czy przestraszyć. To Pan nas prowadzi, to On jest pasterzem Kościoła. Niemniej postać Judasza no, musi wzywać nas do nawrócenia i zawsze z jakimś przerażeniem myślę o tym, że przecież Jezus mógł Judasza wskrzesić, prawda? Mógł dać mu drugą szansę. A jednak ani Jezus, ani inni uczniowie, bo wiemy, że choćby Piotr czy Paweł w przyszłości będą też wskrzeszać umarłych, nikt Judasza nie wskrzesza. Jego decyzja pozostaje w mocy. Decyzja, żeby odejść od Jezusa. To jest jakaś przerażająca tajemnica zła i grzechu, więc musimy być ostrożni, aby nasze serce trzymać blisko Pana. Zatem pamiętajmy, że jesteśmy tak jak Maciej, wybrani, jesteśmy chciani. Tu jesteś u siebie, to jest twoje miejsce. Ale być może właśnie dlatego, że jesteś osobą chcianą i kochaną, to też jest czas, żeby serce bardziej zaangażować. Nie wiem w jaki sposób, ale być może bardziej włączyć się w życie parafii, a być może włączyć się bardziej w życie wspólnoty, która tam po cichutku za tymi drzwiami dzień i noc, siedem dni w tygodniu klęczy przed Panem. Może już to czas, żeby dołączyć do tych, którzy dyżurują regularnie godzinę w tygodniu, albo po prostu częściej zaglądać do Pana Jezusa i, i Jemu wszystko mówić, to co masz na sercu, to co cię boli, przed Nim się wyżalić. Więc niechaj będzie w nas ta radość, która płynie stąd, że jesteśmy wybrani, że jesteśmy chciani i jesteśmy tu, w domu Ojca, na swoim miejscu. Niech On obdarzy was pokojem.